W ramach Interdyscyplinarnej Konferencji Naukowej Dolne Nadsanie – Problematyka tożsamości i dziedzictwa kulturowego mikroregionu dolnosańskiego odbyły się prelekcje z warsztatami prowadzone przez mistrzynię rękodzieła. Dla wszystkich zainteresowanych kulturą ludową naszego regionu przygotowaliśmy ciekawe aktywności. Podczas drugiego dnia konferencji uczestnicy dowiedzieli się o strojach ludowych lasowiaków, zwłaszcza charakterystycznym zdobnictwie, oraz wzięli udział w pokazie z zakresu plastyki obrzędowej. W tematykę stroju ludowego nad Dolnym Sanem wprowadziła nas etnolog Elżbieta Skromak z działu etnograficznego naszego muzeum.
Znamy określone centra kulturowe, tutaj wspominałam Raniżów, Korpuszkowa, Leżajsk, to są te właśnie ważne centra, które oddziaływały na, na te stroje.
Piękno lokalnych haftów przedstawiła nam Anita Ryba, mistrzyni haftu, regionalistka, instruktorka rękodzieła artystycznego.
Fartuch w stroju lasowiackim to spódnica. Czyli spódnica tak, dlaczego mówimy o tym fartuch? Na początku, kiedy kształtował się ten strój, lasowiacy nosili trzyczęściową spódnicę, czyli zakładali fartuch z tyłu, zakładali z przodu i na to zakładali zapaskę. Z czasem te dwa fartuchy zostały zszyte i powstała spódnica, ale nazwa została. Dlatego jak ja będę opowiadała o fartuchach, to będzie mi chodziło o spódnicę.
Warsztaty z wyszywania misternej koronki poprowadziła Renata Sendrowicz, artystka obdarzona wieloma talentami, inspirująca się sztuką ludową.
Są kwiatuszki. Często kwiatuszki właśnie były e, pięć listków. Na przykład tutaj sobie wyhaftowałam pięć listków. Dlaczego pięć listków? Bo to wszystko miało odzwierciedlenie w tym, co ludzie widzieli. Tak samo i koronka, tym, co otaczali się e, na zewnątrz. Bo len miał i ma, jak ktoś zna e, strukturę jak len, budowę lnu, kwiat lnu ma pięć listków.
Spotkanie zakończyliśmy barwnym pokazem wykonania palmy wielkanocnej w prezentacji Beaty Trybuły, edukatorki z naszego muzeum.
Tylko ludzie stąd jakby zaprzestawali własnoręcznego robienia palm, przychodzili na rynek tutaj na targ do Rozwadowa i kupowali już na przykład z barwionymi trawami. Tu mamy taką kwiaty leśnej trawy. To na pewno Państwo tę roślinę znacie. A to dlatego, że po upływie roku palma, jak zresztą każda rzecz święcona w kościele, taka była tradycja, palma była palona po prostu. A to, co jest w kłosach, to jest materiał na chleb, prawda? Już od zasiewu na wsiach traktowano ziarno i zboże jako chleb. On jeszcze nie, to nie wyglądało jak chleb, ale takim szacunkiem to otaczano.
Wszystkim uczestnikom warsztatowego dnia konferencji serdecznie dziękujemy za aktywny udział w zajęciach.